Opisz wszystkie pary liczb x, y spełniające równanie. O co chodzi w tym zadaniu? Chodzi o to, żeby wyznaczyć sobie wszędzie y, czyli na przykład w pierwszym równaniu 2x plus 3y równa się 5, 2x na drugą stronę, czyli 3y to jest 5 minus 2x, dzielimy przez 3, wówczas mamy y równe 5 trzecich minus 2 trzecie x. I teraz zobacz, tak jak tutaj zapisali, pary liczb x, y. No to skoro ma być para liczb x, y, ale my y mamy uzależnionego od x, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tutaj w miejsce y wstawić 5 trzecich minus 2 trzecie x. Czyli mamy x, tutaj 5 trzecie minus 2 trzecie x. I oni tutaj napisali opisz wszystkie pary liczb x, y spełniające równanie. Dlaczego tutaj opisuję wszystkie pary liczb? No bo jeżeli dopiszę, że x należy do liczb rzeczywistych, to teraz wymyślasz sobie dowolną liczbę rzeczywistą, jaka ci przychodzi do głowy i możesz ją podstawić w te dwa miejsca i wyjdzie ci jakaś para uporządkowana, jakaś para liczb. I ta para liczb będzie spełniała to równanie. No to dowód. Wstawmy sobie za x3. Jeżeli wstawię za x3, mam tutaj trójkę, to będę miał 5 trzecich odjąć 2 trzecie razy 3. Trójki się skracają, czyli mamy punkt o współrzędnych 3, a tutaj mamy 5 trzecie odjąć 2. 5 trzecich to jest 1,2 trzecie, odjąć 2, czyli wychodzi na to, że minus 1 trzecia. Jeżeli teraz weźmiemy za x, wstawimy 3, a za y minus 1 trzecią do tego równania, to powinno wyjść 5. Sprawdźmy. 2 razy 3, trójkę podstawię za x, dodać 3 razy minus 1 trzecia ma dać nam no 5. Zobaczymy. Trójka z trójką się skraca, zostaje minus 1. Mamy 6, dodać minus 1, czyli minus 1 równa się 5. No 5 równa się 5, lewa równa się prawej stronie. Jak najbardziej ten punkt spełnia. No i za x możesz sobie postawić tutaj dowolną liczbę w te dwa miejsca i wyjdzie Ci para uporządkowana, która będzie spełniała to równanie. No to kolejne przykłady pójdą już, mam nadzieję, gładko. Tutaj wyznaczamy sobie y na drugą stronę, czyli będzie 0, może wyżej, 0x równa się 10y Plus 2 po przerzuceniu na drugą stronę, tę dwójkę przerzucamy, czyli mamy 0x minus 2 równa się 10y, czyli 10y to jest po prostu minus 2. Dzielimy sobie przez 10. Y to są minus 2 dziesiąte, czyli minus 1 piąta. No i teraz zobaczmy, mamy punkt. Mamy punkt o dwóch współrzędnych x i y. No x, jakby tutaj możemy cokolwiek wstawiać, 0 razy x to i tak jest 0, czyli za x wstawiamy sobie dowolną współrzędną, a za y wychodzi minus 1 piąta. Wstawiamy minus 1 piątą i to jest punkt o takich współrzędnych. I dopisujemy sobie, że x należy do liczb rzeczywistych. Podpunkt C. Wyznaczamy sobie y, minus 5x na drugą stronę, czyli mamy 6y to jest 5x, dzielimy przez 6, y to jest 5 szóste x. Mamy zatem punkt o współrzędnych na x, x, a na y za chwilę wstawimy 5 szóste x. I mamy punkt o takich oto współrzędnych. Dopisujemy, że x należy do rzeczywistych. Lecimy dalej. Podpunkt D. Mamy 0y, czyli po prostu 4x równa się 7, czyli x równa się 7 czwartych. Czyli zobacz, że x jest ustalony, czyli tutaj wpisujemy 7 czwartych, a przy y stoi 0, czyli możemy stawiać za y cokolwiek, to i tak będzie 0, czyli nie ma wpływu. Czyli przy y po prostu wpisujemy y. Podpunkt E. Wyznaczamy sobie y, przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy x minus 3 daje nam y, czyli y to jest x minus 3 i punkt ma współrzędne na x x, a na y x minus 3. Tutaj prosta sprawa x, y. I podpunkt F, tutaj troszkę zabawy. Wyznaczamy y, czyli 4y to będzie minus 2x na drugą stronę, czyli 2x plus 8, dzielimy przez 4, y to są 2 czwarte, czyli 1 druga x plus 8 czwartych, czyli plus 2. No i podstawiając tu do punktu xy, za x wstawiamy x, za y 1 drugą x plus 2. Oczywiście podopisujmy, x należą do rzeczywistych, x należą do rzeczywistych, te y należą do rzeczywistych.